Hejka, hejka, witam Was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, oczywiście z Movie Star Planet. Ja już się loguję na moje konto Maximus623, no i lecimy z odcineczkiem. Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa, tak pięknie, dźwięk również mi się nagrywa. Tak więc lecimy, mam nadzieję, że mi się wszystko załaduje, ponieważ dzisiaj takiego średniego mam neta. Tak więc no, o dobra, już widzę, że mi się załadowało i wow, jakie tutaj ładne motywy są. Widzę, że ktoś mnie już na wysypy zaprosił, bo widzę, że mam jedno zaproszenie do przyjaciół. Proszę Was, nie zapraszajcie mnie na wysypy, ponieważ no przez to też są lagi. Tak więc no, na szczęście tylko jedna osoba tym razem. Ja napiszę do swojej 6, nagrywam. Jezu, jeszcze caps lockiem, przepraszam Was bardzo. I ja może powiększę okno nagrywania, bo nie wiedziałem, jak je dostosować, jak zwykle. No tak więc już je idealnie dostosowałem. No. A dlaczego tu jest jeszcze jedna? Tu nie ma. Dobra, nieważne, pewnie mi się przez przypadek zakręciło. Dobra, my już kręcimy kołami. O, dobra. No i zbieramy prezenty. I no, już. I zobaczymy, co jest w ogóle w nowościach, bo powiem wam, że chyba 2 dni temu ostatnio byłem na MSP, tak więc no. Strawberry Picnic, no super, super. Tylko czy są fajne animacje, ciuchy i w ogóle? No, no, no. Widzę, że to jest jedyna informacja w nowościach. Nie mam pakietu z VIP-em, więc to jest trochę dziwne. Ale okej. Ale okej, tak więc no, ja tutaj już zobaczę, jakie to jest zaproszenie. No i nie, ja tutaj od 10 levela przyjmuję. No i moi drodzy, ja już mogę przechodzić na zakupy i do odzieży. No, tak więc my już przechodzimy. No. A i w ogóle napiszę jeszcze, że nagrywam, bo nie napisałem jak zwykle nagrywam. Może hej. It. A w ogóle teraz Nester robi live'a 24 godzinki. No powiem wam, że dopiero go oglądałem, ale w sumie to pomyślałem, no, że warto jednak nagrać odcinek, bo no trochę tego odcinka powiem wam, że nie było w tamtym tygodniu, nie było, bo nie mogłem, a w ogóle to jest teraz, tak, te ubranie mam teraz na swoim logo, oprócz tego tatuażu i tych okularków, więc no. Jakby ktoś pytał, bo Matusiek mi zrobił awatar, który jest naprawdę super. I powiem wam, że z tego co widzę, to podoba mi się tylko ta bluza i ja nie chciałem włosów, tylko to.
Bo tylko ta bluza jest jakby normalna. Że tak by to nazwać. Nie dosyć, że trzy strony, to tylko powiem wam, że jedna bluza mi się podoba, no ale cóż. Myślę, że tak i to będzie... Albo nie, w sumie sobie w czerni sobie zrobimy. Te łatki mi się nie podobają, takie jakby... No nie wiem, czy to są łatki, czy co to jest, ale no, teraz lepiej. No i moi drodzy, lecimy już dalej. Mam nadzieję, że w rzeczach będzie coś lepszego, ponieważ no odzież mnie jednak trochę uniesatysfakcjonowała, tak to bym powiedział. Tu jest ładne, to jako poduszki fajnie, to nie wiem po co. To drzewko, no takie w miarę prawdziwe mogę wziąć. Krzaczki, a w sumie krzaczki też się przydadzą, ale raczej te mi się nie przydadzą, dlatego to biorę. To, co to jest? Aha, takie, no ładne, no ładne. I takie dwa słodkie misie. A, jeszcze tutaj taka latarnia, bardzo ładna. W końcu chciałem jakąś latarnię. Pięknie. Nie, nie, nie. Albo to tak, wiecie, mrocznie zrobimy, że o, w takim kolorze. Dobra. Fajnie. I ja, moi drodzy, zobaczę, czy mogę coś tutaj dodać do listy życzeń. Mogę? Nie, nie mogę. A, rzeczy Diamond. Tak, przepraszam, oczywiście. I chyba nie mogę. Nie, nie mogę. Zobaczymy jeszcze raz. Więc moi drodzy, ja jak tu wszystko ogarnę, to po prostu do was wracam. Dobrze, tak więc moi drodzy, ja już wszystko ogarnąłem. Teraz lecimy sobie do animacji. I czy ja już mam jakąś zakupioną? Nie, czyli moderatorzy po raz pierwszy dali animację, ale czy one są fajne, to nie wiem, bo jeszcze tu nie byłem. Za 4 diamenty musi być coś naprawdę super. No to jest jakaś katastrofa, ale okej. Dalej. No to nie wygląda zbyt ciekawie. To... No nie. Kurczę, nie. Nie, moi drodzy, to mi nic super nie. To nie. Kurczę, wszyscy piszą aktualizację statusu. W sumie to też sobie zapiszę. Wszyscy piszą, to ja też sobie zapiszę.
No, a może to? Nie, to głupio wygląda. Tak więc no może tła jakieś będą ładne, chociaż tyle. No, co tutaj jest, co tutaj jest? No, powiedzmy, że może być. Nie. Powiedzmy, że może być. Tak więc no. Moi drodzy, przechodzę do mojego profilu i do prezentów. I zobaczymy, czy ktoś mi dał prezent z listy życzeń. Tak więc no. Nowe prezenty. Niestety, moi drodzy, nie, a lista życzeń cały czas jest pełna. Są na niej rzeczy wielkanocne. Bardzo zachęcam do kupienia, ponieważ zostaniecie bardzo serdecznie pozdrowieni na odcineczku, dlatego naprawdę myślę, że warto. A tutaj ostatnie rzeczy, które właśnie mi podarowały osoby z listy życzeń, to są te osoby, które bardzo serdecznie pozdrawiam. I moi drodzy, przechodzimy teraz do losowania osób z klubu. Jeszcze tylko zatrzymam nagrywanie. A nie, jest od razu mój. I ja po prostu wszystkich moich przyjaciół zaproszę, dlatego żeby nikogo tutaj konta nie reklamować, to ja po prostu za chwilkę do was wracam, jak wszystkim roześlę zaproszenia do mojego klubu. Dobrze, tak więc moi drodzy, ja już wszystko rozesłałem. No i może sobie odświeżymy, wyjdziemy i wejdziemy. Kurczę, nie chce mi się. Dobrze, wyjdziemy na chwilkę na pocztę. Wyjdziemy i jeszcze raz wejdziemy. Moje kluby bardzo fajnie. I 18 członków klubu, czyli nikt nie dołączył. Ale moi drodzy, te osoby, które mają w statusie hashtag MCM dostaną 2 prezenty, a te, które nie, niestety jeden. No więc no, a w ogóle moja ocena motywu to 2 na 10, tak, bo myślę, że większej nie mogę dać i myślę, że będzie to ta osoba teraz, której nick mi się jeszcze nie wyświetlił. Ja po prostu losuję szybciutko, żeby, wiecie, nie przeciągać. I mam nadzieję, że o, diament Amiganu, czy coś takiego. Gratuluję wygranej. Diament Amigami. 1, 2, 3. Czy masz w statusie hashtag MCM lub hashtag MCMIT? Nie. Niestety nie masz, moja droga, dlatego dostajesz 1% oprócz dripów, pikselów i wszystkich kolekcji tych specjalnych, tak więc no. Niestety, moi drodzy, tutaj koleżanka ma tylko kolekcję dripów, dlatego wychodzimy i losujemy kolejną osobę. W ogóle myszka mi się zbagowała. Ale dobra, trudno. Idziemy do członków.
I może teraz kogoś wybiorę też z drugiej strony. Tu. A to tak mi się. Malinka 09 Muszle już chyba kolejny raz wygrałaś, powiem ci. Ale bardzo ci serdecznie gratuluję. Czy masz w statusie hashtag MCM lub hashtag MCMit? Tak jak jest napisane tutaj na klubie. Konto nieaktywne. Aha. No ciekawe. Czy masz coś na liście życzeń? Niestety nie masz, moi drodzy. Tak więc losujemy jeszcze inną osobę z klubu. I tak więc no, idziemy w fani hashtag MCM. No i powiem wam, że moi drodzy, pierwszy raz taka sytuacja mi się zdarza, że nikt nie ma nic na liście życzeń, tak więc no dziwne. Dobra, raz, dwa. Aha, jeszcze jedna, dobra, tu. A, i tutaj Kasia też wygrywa po raz kolejny. Kasiu Julcia XP. Tak więc no, zobaczymy, czy masz w statusie hashtag MCM lub hashtag MCMit. Nie. Niestety nie masz. Tak więc no my idziemy tutaj do listy życzeń. I akurat masz na liście spodnie za 450, które oczywiście ci podarujemy tutaj chyba. Tak. Podarowaliśmy, moi drodzy, Kasiu Julcie XP prezent, dlatego ok. I wychodzimy stąd. I moi drodzy, zachęcam Was do luknięcia na mojego artbooka hashtag MCM, dlatego że za każde polubienie mojego artbooka dam Wam darmowego grafa. Tak więc no bardzo ciekawa oferta, no tak więc myślę, że warto skorzystać. A ja tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam na inne moje odcinki, które pojawią Wam się po prawej stronie oraz zachęcam do zasubskrybowania kanału po lewej stronie. Dzięki za oglądanie i cześć!